Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne skorpiony w czytaniu ogólnym miesięcznym na styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co Cię czeka w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam również moje inne czytania miesięczne dla znaków zodiaku, czytania tematyczne typu wybierz talię na relacje i uczucia, a także czytania tygodniowe, które ukazują się co niedzielę. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. Wszystkie moje czytania są dla Was. Dobrze, moje kochane skorpiony, ja już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. Moi kochani, po lewej stronie to, co Was czeka w zbliżającym się miesiącu styczniu, po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie i przyczyny. Bardzo często też się pojawia odrębna sytuacja, mniej lub bardziej powiązana, połączona z tą po lewej stronie, natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada. Jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej sytuacji. Skorpion w zbliżającym się miesiącu styczniu. Zaczynamy sobie paziem kielichów, <clears throat> bardzo ładną energią. Czwórka mieczy, as kielichów, tło, gwiazda, cesarz, szóstka buław. I jeszcze rada, moje drogie skorpiony, jaka rada? Trójka mieczy. Co ciekawe, najtrudniejszą kartą, bo wszystkie karty są prawie mm, bardzo dobre, może ta czwórka mieczy jest taka niewybitna, są bardzo dobre oprócz rady. I rada mm, Zresztą przejdziemy sobie do tej rady, bo, bo ta rada, ona mówi o energii waszej ogólnie, nie o jakimś konkretnym wydarzeniu, tylko o energii. Dobrze, moje kochane skorpiony. Przechodzimy sobie do waszego czytania. Paź kielichów, czwórka mieczy, as kielichów. Te karty bardzo mocno, jeśli chodzi o zbliżający się miesiąc, mogą mówić o tym, że jakieś ym, wyznanie, jakaś życzliwość w waszym kierunku, ja bym powiedział, że ym, wywoła w was jakąś taką ostrożność albo ym, ym, wy, wy będziecie potrzebowali się nad tym zastanowić. Może tutaj ym, ktoś y, do was... Może ktoś, kto, od kogo to się nie spodziewaliście, po prostu będzie dla was bardzo miły, bardzo życzliwy. Zresztą skorpiony, skorpiony na podstawie swoich bardzo często wcześniejszych doświadczeń to jest bardzo ostrożny znak. On nie ufa tak łatwo, tak? Jak czasem ktoś zaczyna być zbyt miły, albo mamy pewne zdanie na, mają skorpiony pewne zdanie na czyjś temat i ktoś nagle zaczyna zachowywać się przecząco to do zdania tych skorpionów, no to skorpiony tak podchodzą, no nieufnie, tak na spokojnie, tak? Trzeba, muszą się zastanowić, dlaczego ta osoba się tak zachowuje, co ona może tym sposobem ugrać, tak? Gdzie jest tutaj yy, haczyk? Ja mam wrażenie, że tutaj ktoś, czyjaś życzliwość, czyjaś tutaj, ktoś będzie dla was bardzo miły w tym miesiącu, a wy będziecie raczej yy, tacy nastawieni na spokojnie do tej sytuacji, tak? As kielichów, natomiast jest to karta dobrych emocji, jest to karta docenienia. Bardzo prawdopodobne, że ktoś was po prostu w tym miesiącu bardzo mocno doceni, jakoś was wyróżni. Um, bardzo prawdopodobne, że też bardzo pozytywnie będzie się do was odnosił. Um, I też um, ja bym tu powiedział, w tym paziu kielichów to jest troszeczkę taka życzliwość, taka, takie, taka energia, troszeczkę takiego... Um, I, I taka szczerość dziecka. Chociaż ja mam z, tą, z tym paziem kielichów, co to z tej szczerości to ktoś może tak pokazywać taką swoją stronę, a co do tej szczerości to ja zawsze mam też pewne wątpliwości. Natomiast ja mam wrażenie, że wy tutaj też yy, może być tak, że wasza nieufność będzie wynikała albo z jakichś wcześniejszych doświadczeń w stosunku do tej osoby, a chyba że ktoś będzie chciał się po prostu z wami pogodzić. Może z waszego otoczenia po prostu. Z kimś ostatnio relacja się popsuła, ktoś tutaj ym, stracił w waszych oczach i teraz ta osoba może albo w pracy, albo z jakiegoś waszego otoczenia towarzyskiego będzie się próbowała do was przymilić.
Tak to tutaj wygląda, tak? Bo w tym czwórce, czwórka mieczy to, to my tutaj się uspokajamy, budowa- budujemy swoją równowagę, jesteśmy też tacy nieufni, troszeczkę tacy bazujący na poprzednich doświadczeniach. Także moi kochani, w tym miesiącu może po prostu być tak, że ktoś będzie do was wyciągał bardzo mocno na początku roku już yy, yy, taką dłoń pojednania, bym to tak nazwał, tak? I będzie chciał tutaj w jakiś sposób te relacje pomiędzy wami polepszyć, w jakiś sposób wam docenić, was docenić. I wam powiem tak, te karty mogą, zresztą tu jest też potwierdzenie, mogą mówić o tym, że jeżeli na przykład w ostatnim czasie z pracodawcą nie dogadywaliście się najlepiej, a w jakiś sposób was rozczarował, może nie wiem, oczekiwaliście od nowego roku jakiejś większej podwyżki albo jakiejś premia końcoworoczna, która była obiecana, albo jej nie było, albo była w innej wysokości niż liczyliście, to może być tak, że po prostu ta osoba będzie miała świadomość, poukłada to sobie w głowie i na przykład dojdzie do wniosku, że nie ma całej grupy chętnych na wasze miejsce, tak, którzy się będą bardziej starać od was. I, i może być tak, że wy zostaniecie po prostu przez to docenieni, tak? Ktoś sobie może chłodno przekalkulować tą sytuację. Ktoś będzie po prostu dla was miły, a wy będziecie tacy, no jakbyście nie do końca albo w to ufali tej osobie, albo w to wierzyli, albo przykładali do tego uwagę. No tak tutaj karty pokazują. No skorpiony też bardzo często one się zachowują w ten sposób, jeżeli na kimś sparzą, tak? One potem im jest y, ciężej się przełamać, bo one dużo mocniej do tego swojego doświadczenia, y, do tej swojej historii, tak? Do tego, co przeżyły z daną osobą, y, przykładają y, uwagę, tak? Dlatego, tak jak mówię, te karty właśnie mogą wskazywać na, na, na wasze takie nastawienie, troszeczkę powiedziałbym delikatnie obronne, tak? I też pamiętajmy, że czwórka mieczy jest po trójce mieczy, czyli karty rozczarowania. My w jakiś sposób w czwórce mieczy po tym rozczarowaniu się leczymy. Czyli bardzo prawdopodobne, że próba czyjejś, czyjejś tutaj, czyjegoś działania w waszym kierunku, tak, odbudowania czegoś będzie wynikała z wcześniejszego rozczarowania, jeśli chodzi o tą samą osobę. Zresztą skorpiony bardzo często to się y, tak próbuje demonizować jako taki znak, wiecie, który już na starcie do ludzi jest na nie, który tak bardzo często bazuje na stereotypach, w związku z tym jest na nie, tak, który jest taki hardy. Nie, bo skorpiony są po prostu ostrożne i one bardzo mają dużo trudniej y, nie, nie ogólnie przekonać się do człowieka, tylko y, dać szansę i zaufać komuś, kto już raz y, to zaufanie nadwyrężył, tak? To już raz po prostu to zaufanie stracił. I karty pokazują właśnie taką sytuację, w której ktoś was bardzo mocno w przyszłości rozczarował, myślę, że jeszcze przed końcem roku, tak? Czyli teraz w grudniu albo jeszcze wcześniej.
Kto y, okazał się nie do końca, nie wiem, tak uczciwy w stosunku do was, jak wy żeście przypuszczali, bo najprawdopodobniej, pamiętajmy też, że y, jesteśmy rozczarowani tylko w sytuacji, jeżeli w coś wierzymy, komuś ufamy, tak? Bo jeżeli nie pokładamy w kimś nadziei, jeżeli y, na starcie uważamy, że nic dobrego nie ma się co spodziewać po tej osobie, to nie jesteśmy rozczarowani. Ta karta mówi o tym, że albo ktoś z waszych znajomych, z waszych przyjaciół, albo wasz pracodawca, yy, może też jakiś pra- współpracownik, <clears throat> najpierw was rozczarował, a teraz będzie próbował jakoś was w cudzysłowie urobić, przekonać do siebie znowu, tak? I będzie tutaj y, szeptał słodkie słówka do uszka po to, żeby skorpiony y, wróciły do y, tych, do tej wersji wcześniejszej, tak? Do tej życzliwszej wersji. Natomiast ja, ja mam wrażenie, że wy, wy tutaj nie będziecie tak entuzjastycznie podchodzić do tej osoby i do jej wyznań, i do jej tutaj podchodów w tym temacie. Bo yy, ta czwórka mieczy pośrodku mówi o tym, że co prawda, może wam się troszeczkę, as kielichów, yy, uczciwie, może wam to się podobać, wy możecie yy, troszeczkę, wiecie, być tak, no fajnie, bo ktoś połechcze, połechce wasze ego, tak, troszeczkę ktoś wam tutaj yy, też czyjeś nadskakiwanie i czyjeś wyznania i teraz yy, próba pojednania może, może tutaj wam się podobać, tak, te, te kroki w waszym kierunku. Natomiast <clears throat> karty mówią o tym, że wy tak łatwo drugiej szansy tej osobie to wy nie dacie. Dlatego, że wasz, wy, skorpiony, nie tylko zresztą skorpiony, yy, chociaż tak troszeczkę się przyjęło, że skorpiony, również raki i ryby, one pamiętają dłużej. One bazują na emocjach. Jeżeli, i też bardzo mocniej, yy, yy, to są znaki, które dużo mocniej czują, tak, yy, dużo mocniej ufają, dużo mocniej pokładają nadzieję yy, i dużo mocniej odczuwają rozczarowanie. Dłużej to rozczarowanie przeżywają i pamiętają. I te karty mówią o tym, moje kochane skorpiony, że tak będzie też w waszym przypadku. Ktoś będzie chciał się pogodzić, będzie robił wiele w tym kierunku, wam się to będzie podobać, bo as kielichów właśnie mówi o takim poczuciu, że czujemy się w jakiś sposób tam docenieni, nawet jest tam jakby czyjeś nadskakiwanie może być, wiecie, dla was, dawać wam pewną rozrywkę. No tak uczci, uczciwie powiedzmy. Ale czwórka mieczy, ona mówi, że wy musicie, musi trochę czasu minąć, wy musicie sobie przemyśleć to, przeboleć to, co wcześniej się wydarzyło i wtedy ewentualnie, jeżeli ta osoba będzie, nie będzie wam nadskakiwać, po prostu będzie w porządku, bo skorpiony nie oczekują, że nikt, ktoś będzie im nadskakiwał, także będzie tutaj nagle od, najpierw was bardzo rozczaruje, a potem wam będzie próbował w, was przekonywać, jak to jesteście fajni, jak to nie było wyjścia i tak dalej. Nie. <clears throat> Wy po prostu potrzebujecie, żeby ktoś był wobec was fair i wtedy wy jesteście fair i nie ma takich sytuacji, że najpierw w te, a później w te, nie? Jeśli chodzi o tło, bardzo ładne energie. Bardzo ładne energie. <clears throat> Gwiazda, cesarz, szóstka buław. Po nowym roku albo nowa fajna propozycja współpracy, albo propozycja rozwoju, albo podwyżki od szefa. I też ja bym powiedział tak, to może też się łączyć z tym, że w ostatnim czasie na przykład pomiędzy wami a waszym pracodawcą te relacje najlepsze one nie były. I teraz szef postanawia to zmienić, tak? I też te karty właśnie wcześniej też do tego nawiązywałem, że tutaj one mówią o tym, że <clears throat> jeżeli na coś liczyliście, to albo na jakąś zmianę zawodową, albo na jakąś zmianę, jeśli chodzi o rozwój, albo jeśli chodzi o zarobkowanie pieniędzy, to teraz zostaniecie docenione i też po nowym roku są tutaj perspektywy, bo gwiazda to jest niespodzianka od losu, spełnione marzenie, spełnione aspiracje. Też yy, skorpiony, co prawda trygon wody, bardzo mocno bazujące na emocjach, ale yy, mam wrażenie, że jeśli chodzi o trygon wody, skorpiony są najbardziej takie w związku z tym, że tak jak mówię, ja bardzo często skorpiony pomimo trygonu wody kojarzę z takim ogniem. One mają najwięcej takiej siły przebicia, mam wrażenie, jeśli chodzi o, o znaki wodne. Najwięcej mają takiej siły przebicia yy, i najwięcej mają takiego, yy, takiej charyzmy w sobie, tak? Takiego ognia w sobie wewnętrznego. I powiem wam tak, <clears throat> bardzo prawdopodobne, że ten ogień w tym miesiącu bardzo wam pomoże, tak? I w szóstce buław, no jest to karta zwycięstwa, jest to karta stawia- postawienia na swoim, karta y, uczciwego sukcesu. Także moi kochani, jeżeli w, w ostatnim czasie bardzo oczekiwaliście na jakieś zmiany zawodowe, jakieś nowe propozycje, na możliwości, nie wiem, y, lepszego spełniania siebie zawodowego, po nowym roku to się może po prostu wydarzyć, tak? I będą się działy rzeczy, które mm, przyniosą takie wrażenie, że w momencie, w którym wy dostaniecie te możliwości, wy dość dumnie będziecie pokazywać swoje zwycięstwo, tak? Natomiast tak jak mówię, tutaj jeszcze po środku ta karta cesarza, czyli bardzo często to jest właśnie pracodawca albo potencjalny pracodawca. Także moi kochani, jeśli chodzi o zmiany zawodowe, jeśli chodzi o zmiany y, związane z waszym rozwojem, styczeń po nowym roku będzie dobrym czasem na to, żeby naprawdę spotykały was pozytywne niespodzianki od losu. <clears throat> Natomiast jeśli chodzi o radę, trójka mieczy, tu, tak jak już wcześniej zacząłem mówić, tu bardziej chodzi o waszą zmianę, o wasze nastawienie, jeśli chodzi o tą radę, niż o jakieś konkretne działanie. Trójka mieczy jest kartą rozczarowań, jest kartą złamanego serca, jest kartą takiego poczucia porażki, tego, że my bardzo mocno przeżywamy gdzieś pewne rzeczy z przeszłości.
Ta karta mówi o tym, oczywiście ona nie każe nam nagle zacząć ufać osobom, <laughs> co do których my już mamy swoje zdanie, swoje przemyślenia i swoje doświadczenia, tak? Natomiast ta karta troszeczkę wskazuje na to, żebyśmy my działali bardziej taktycznie, bardziej strategicznie, bardziej myśleli o tym, co nam się podo- co nam się opłaca, tak? Czyli okej, jeżeli współpracujemy z kimś, kto nie jest godny zaufania, nie ufamy tej osobie, ale jesteśmy bardziej otwarci na to, że musimy z tą osobą współpracować, że musimy z tą osobą mieć poprawne relacje, tak? W myśl tak naprawdę własnego interesu, własnego sukcesu. Czasem jest tak, że my już się poznaliśmy na kimś z naszego otoczenia i my wiemy, że to, to jest człowiek, od którego gdybyśmy mogli, yy, trzymalibyśmy się po prostu z daleka, tak? Myślę, że każdy tak z naszego otoczenia tak ma, że w pracy przynajmniej raz miał taką osobę, co do której yy, czasem na początku ta osoba mogła nam się wydawać całkiem w porządku, tak? Zaczęliśmy z tą osobą nawet jakoś tam bardziej się trzymać, tak? Bardziej to i tej osobie ufać i ona nas bardzo mocno rozczarowała. Ale yy, i wy jako znak wodnisty, tak? Jako skorpion, znak, który bardzo mocno pamięta, znaki wodne bardzo często do takiej osoby ze względu na trudne doświadczenie ustawiają się na nie. Tu jest troszeczkę rada do tego, żeby w żadnym wypadku takiej osobie nie ufać. Nie, nie, nie. Jeżeli mamy takie doświadczenia, to my się tych doświadczeń trzymamy, ale bardziej y, też musimy popatrzeć na perspektywę muszę się z kimś, muszę z kimś współpracować, muszę z kimś mieć poprawne relacje, muszę, bo to jest dla mnie dobre, bo to mi się opłaca, bo w ten sposób będę mógł realizować swoje cele. Tak? Czyli to jest zachęta do tego, żeby jakieś rozczarowania niekoniecznie zapomnieć, ale zostawić bardziej za sobą. I w kontekście na przykład jakiejś współpracy albo jakiejś tutaj relacji, ktoś będzie próbował z wami tą relację odbudować, ja bym tutaj radził, żebyście to przemyśleli. Niekoniecznie, jeżeli w tej osobie wcześniej ufaliście, wracamy do tego punktu, tak, ale bardziej myślę perspektywicznie, bardziej myślę logicznie, tak? Bardziej się nastawiam na to, czy mi się, co mi się bardziej przyda, tak? Co będzie dla mnie korzystniejsze, bo może się okazać, że jak wy sobie przemyślicie pewne sytuacje, na przykład, nie wiem, kiepska współpraca z kimś będzie wam na przykład blokować awans, tak? Albo, nie wiem, jeżeli nawet będziecie się chcieli zwolnić, to jeżeli z tą osobą będziecie skonfliktowani, to ta osoba na przykład ma duże znajomości i może wam utrudnić znalezienie pracy, tak? Albo może wam tam coś próbować psuć w papierach. No oczywiście też wtedy się kłaniają kwestie prawne, no ale to już inna kwestia. Moi kochani, tu jest po prostu um, zachęta do tego, żeby rozsądnie analizować swoją sytuację, tak? Co ciekawe, ta trójka mieczy może mówić jeszcze o jednej rzeczy. Skorpiony, zresztą tak jak mówię, inne znaki wodne, bardzo mocno, jeżeli w życiu się rozczarowały, bardzo dużo potem mają w sobie takiego żalu, bardzo są ostrożne, bardzo tak są nastawione na, i mają taką energię właśnie, że czasem już nastawiają się na zranienie. Moi kochani, tutaj trzeba będzie nad tym popracować, tak? Więcej nastawienia pozytywnego do życia w tym, w tym roku, w tym miesiącu przede wszystkim, bo to jest na ten miesiąc czytanie. Bo tak jak mówię, rzeczy, które wokół was się będą działy, będą bardzo pozytywne. I będą tutaj bardzo dobre perspektywy. Dla was trochę taki, takim zadaniem jest, żebyście się nauczyli bardziej cieszyć z, ty, z tego pozytywnego, co się w waszym otoczeniu po prostu będzie działo, tak? Żebyście... Um, nie, skorpiony mają taką trochę też skłonność do tego, żeby, żeby myśleć o tych trudnych rzeczach, żeby wspominać często te trudne rzeczy. Bardzo często trudne doświadczenia, trudne emocje przesłaniają dobre wydarzenia tu i teraz. Moi kochani, musicie się uporać. Ta karta o, ty, o tym mówi. Z trudną przeszłością, z jakimś żalem o przeszłość, z troszeczkę takim właśnie czasem mocniej skupieniem na, na rozczarowaniach niż na tych perspektywach, które są teraz. To jest właśnie karta, żebyśmy zaczęli bardziej, wy, kochani, moje kochane skorpiony, żebyście zaczęli bardziej doceniać to tu i teraz, te pozytywne aspekty, bo w waszym życiu w styczniu będzie się działo dobrze. Tak? Tylko um, musicie inaczej na, na pewne kwestie popatrzeć. Musicie troszeczkę zmienić energię. Też pamiętajmy, że to, co dajemy, to też potem przyciągamy. Dlatego też warto by było pomyśleć o pewnych, o pewnych zmianach w postrzeganiu nasz, waszej rzeczywistości. I tak jak mówię, to, co tutaj widzę, bardzo pozytywne kwestie, czyli próba w, mm, pojednania. Ja mam wrażenie, że troszeczkę zbyt bardzo ktoś będzie tutaj próbował, natomiast wy będziecie do tego podchodzić bardzo oszczędnie, jeśli chodzi o emocje, starając się raczej nie angażować tą sytuację i też z bardzo dużą ilością nieufności. Natomiast no, ta sytuacja w jakiś sposób może wam się tu podobać. W tle natomiast bardzo dobre perspektywy zmian zawodowych, zmian związanych z rozwojem, z lepszymi zarobkami, tak? I też mam wrażenie, że czasem pewne zbiegi okoliczności, w cudzysłowie zbiegi okoliczności, mogą być dla was bardzo dużym zaskoczeniem, tak? Jeśli chodzi o radę, zmian nastawienia, uporanie się z trudnymi emocjami i większe skupienie na pozytywach w obecnej sytuacji. Dobrze, moje kochane skorpiony, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu ocenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam, MarchMan Tarot.